O, jaki piękny rok! Tu, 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 tu. Dzień dobry, słoneczko!
Dzień dobry.
Wesołych świąt!
Wesoły.
Dzień dobry, lasy i góry!
Dzień dobry.
Wesołych świąt!
Wesoły.
Dzień dobry, szczepioneczko!
Dzień dobry.
Wesołych świąt!
Wesołych.
Dzień dobry, kocie Jarka! Miau. Wesołych świąt! Miau, miau. Dzień dobry, Beata K.
Dzień dobry.
Wesołych świąt!
Wesoły.
Dzień dobry, trenerze Sousa!
What?
Wesołych świąt!
Who the kurwa jesteś?
Dzień dobry, panie Robercie!
Guten Morgen.
Wesołych świąt!
Frohe Weihnachten.
Dzień dobry, inflacjo!
Dzień dobry.
Wesołych świąt!
Wesołych.
Dzień dobry, lewaku i prawaku!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wesołych świąt!
Wesoły.
Wesołych.
Dzień dobry, panie Karpiu! Dzień dobry, panie Karpiu! Wesołych świąt! Wesołych świąt! Spierda!